Siemanko, dzisiaj zagrałem sobie w Bedwarsy, ale co killa będę zmieniał mój miecz. Czyli wiecie, jak kupię sobie kamienny miecz, pójdę do jakiejś bazy, to nie będę mógł sobie od razu kupić żelaznego miecza, tylko będę musiał czekać, aż kogoś zabiję. Oczywiście co arenę będę zmieniał to i będę od początku jechał, czyli wiecie, że na następną arenę znowu będę od drewnianego zaczynał. Zostawcie łapkę, suba i widzimy się na pierwszej arenie. Jesteśmy już na pierwszej arenie i nie mam sąsiada, więc bardzo fajnie. I też jakbyście nie wiedzieli, nie wiem, czy ktoś z was wie, czy że zacząłem daily. No wiecie, to nie było jakby takie daily, nie nagrywałem codziennie odcinków, ale staram się wrzucać wam filmy co 3 dni, więc no jakbyście myśleli, że już po prostu zapomniałem o tym, to nie, po prostu nie mam czasu tak wrzucać codziennie filmów. Bo jakby filmy są codziennie, tylko nie ma ich codziennie, tylko są shortsy, bo ja mam taki plan, że jest w jednym dniu shorts albo live, w drugim odcinek, potem shorts, live i tak wiecie, w kółko, w kółko. No, to nie jest jakby takie daily, ale wrzucam jakieś live'y, shortsy, no takie rzeczy. Już niszczymy łóżeczko białemu. A biały sobie wyszedł. Aha. I najgorsze było to, bo grałem sobie jedną arenkę, że gram se gram i nagle chcę zrobić fireball jumpa, co nie? I mi wywala mnie z serwera. No taki kurde, tak się wkurzyłem, bo już miałem praktycznie wygraną. Były dwie osoby, ja miałem tylko łóżko. A te osoby były bez łóżka. No to był niefart duży. Różowy nie ma beda i nie ma życia. Na jeden sercu go zabiłem, więc bardzo fajnie, że mi się udało. Tylko zostałem ja i ten złoty, co jest bez łóżka. Jak znowu dostanę laga z internetu albo z serwera, to wychodzę i już nie nagrywam. Przydałoby się go pozbyć, tylko nie wiem, gdzie kolega jest. On chyba będzie gdzieś tutaj, mi się wydaje. Chociaż nie, pójdę przez środek, może mi się uda go zobaczyć. Tylko on mi pewno pójdzie zniszczyć łóżko. I to nie jest fajne. Możecie też wbić na mój poprzedni film. Bo testowałem, czy Hypixel jest lepszy od Coxcrafta. Możecie zobaczyć. Tam jest nasz kolega. O, to trzeba się go pozbyć. Nie, lagi mam. Aha, no naprawdę 9 HP. On jeszcze gdzieś idzie. No chyba do mnie idzie, nie wiem. Musi być jego koniec, no właśnie, GG, wygraliśmy. Widzimy się na kolejnej arenie.
Naprawdę zginąłem. No bo jesteśmy już na trzeciej arenie. Oj, nie ma sąsiada, bardzo fajnie. Można sobie iść kogoś innego raszować morskiego. Zresztą różowy też nie ma sąsiada i on pewnie będzie do mnie lazł, bo jesteśmy jakby tak na ukos. O, widzicie, tam jest baza różowego. A nie, różowy w ogóle w drugą stronę idzie, to jest... Możemy go od tyłu sobie zajść. Nie, spadł. Gorzej. Najgorsze jest to, że jeszcze nie mogę tego sobie miecza ulepszyć. Kolega też do nas idzie, ale ja mam TNT. Sobie go zaraz zabiję. Dobra, wraca się, wraca się, to jeszcze lepiej dla nas. Nie, zniszczył się. Dobra, zniszczył się, uff. A ja nadal nie mogę swojego miecza ulepszyć, no, znakomicie. Boże, różowy, daj się zabić, bo ja chcę już mieć inny miecz. Nie, ten jeszcze se ucieka, naprawdę. Mordo, nie uciekaj. Niech on se spadnie i się zaliczy kill. Dobra, IMF-a, bo on może być... O, spadł! Tak, dobra, mogę sobie miecz ulepszyć, Boże. W końcu. I kupimy sobie jeszcze przy okazji seta. Z tego co widzę, to zostałem tylko ja, jakieś dwa Steve'y, co nie wiem, czy się czasem też nie teamują. I zielony co może być ogarnięty. Ja chciał tego niebieskiego rozwalić, a potem tego, wiecie, zielonego, bo teraz będzie czerwony, a po czerwonym będzie niebieski, a po niebieskim będzie zielony. To się widzimy jakoś, jak będę tam. Dobra, kupię sobie szarpa. Oj, albo nie kupię sobie szarpa, Boże. Dobra, to sobie pójdę po prostu od strony morskiego do zielonego od razu już. To będzie jeszcze złoty, będzie trzeba przejść do złotego. Aha, i wy mi mówicie, że on tutaj jest? Nie, on spadł. Aha, dobra. A mu zniszczył łóżko, dobra, to mogę iść zielonego rozwalić. Szybko, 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 żeby on nie zabił tego <clears throat> niebieskiego. Nie, nie zabił go. Znaczy zabił go, więc mogę iść do niego ja. Tylko że tu będzie teraz jego baza. To jest najgorsze, że on będzie tutaj pewnie wracał zaraz. Hop, nie ma beda. Szarpika mogę sobie kupić, więc no, mogę sobie szarpa kupić. Bo on tego niebieskiego jeszcze siedział. Chyba nie siedzi. Nie. Pewno idzie do mnie. Sobie pójdę przez środek może do niego, co wy na to? Możecie też wbijać na live'y, które mogą, chyba dzisiaj zrobię, może mi się uda potem. Więc no, jak będzie, to możecie wbić i możecie teraz napisać jakiś pomysł na odcinek, bo no, nie ma żadnych pomysłów. Myślałem, żeby zrobić Bedwars, ale bez seta, żeby nie mogę sobie kupić seta, ale zrezygnowałem z tego pomysłu. Co? No nie, no nie wierzę.
Chłopco doleciał to. Oba wywalam te emeraldy i tak mi się nie przydadzą. Albo może go zepchnę. Zepchnąłem, wygraliśmy drugą arenę i widzimy się na kolejnej. No bo jesteśmy już na kolejnej arenie. Kolega już nas tutaj raszuje, bardzo niemiło. Z jego strony. Dobra, będzie bad day, to co tam? No niestety.
5 minutes later.
Nie! Aha. Nie, chciałem iść na Skywarsa, na Skywarsach nikogo nie ma. Super. Steve nie z... Taktykę. A nie, nie, nie mogę miecza ulepszyć, super. Nie, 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 nie. No co za agresywny Steve. Dobra, idziemy jeszcze na jedną. No i teraz może jesteśmy na ostatniej arenie. Już byle jak skończę, albo szybko, albo wolno. I tak ją skończę. I skończę odcinek. Nie wiem, co tutaj kolega kombinuje. Dobra, niszczymy łóżeczko. Nie, nie postawił się klocek. Dobra, ale przynajmniej łóżko zniszczyłem, to jest taki plus, ale nie zabiłem, przez co nie mogę ulepszyć miecza. Właśnie, mogłem sobie zbrojkę kupić, ale chyba sobie zjeść chwila. I zrobić pułapkę. A zamurował. Dobra, idziemy też do góry. No sobie poczekam, aż wyjdzie na krawędź. Ja wtedy za... Ja nożyce sobie pewno kupi. Walaj stąd. Mordo. Naprawdę. Dobra, dzisiaj taki krótki, krótki odcinek, wczoraj był mega dłuższy. To dziękuję wam, że byliście na odcinku. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jak nie, to i tak możecie zostawić lajka. Tutaj pozdrawiam kolegę XXVY. Pozdrawiam cię, kolego. No i co? To by już było na tyle. Zostawcie łapkę, suba i co? I koniec już tego filmu. Papa, cześć.